Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Kochani, kochani, jest 8:00. Dawno tak wcześnie nie wstawałem. Dla innych może to być, że nie wcześnie, bo przecież chodzą do pracy. Ja przez ostatnie 2 tygodnie, wiecie, miałem jakieś tam problemy ze zdrowiem i naprawdę wstawałem bardzo późno. Wstałem 10, 11. Dzisiaj jestem na nogach o 8, ponieważ przyjeżdża moja mama, zaczynamy ten dzień. Myślę, że będzie rodzinnie, myślę, że będzie fajnie, bo jeśli jest moja mama, jeśli przyjeżdża babcia Edyta, to zawsze jest zabawnie. Jest kilka niespodzianek, zobaczymy, jak to wyjdzie, zobaczymy, jak wyjdzie ten vlog. Mamy dużo do roboty. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, jesteś jakiś nienormalny, to koniecznie zrób to teraz, a my zaczynamy tego vloga za 3, 2, 1. Już się obudziłem, jak zobaczyłem, jak powitałem się dzisiaj z wami, to po prostu to było żałosne. Zero energii, morda jakaś spuchnięta, ale już jestem, jak widzicie, ogarnąłem się i zaczynamy ten dzień. Jeśli chodzi o to, jak będzie wyglądał ten dzień, no to teraz na szybko jadę na siłownię. Mam dosłownie godzinę na trening, wiadomo, nie jest to za dużo, ale lepiej zrobić, prawda, jakiśkolwiek trening niż żaden, no zawsze tak mówię. No i to jest prawda, poruszam się, poćwiczę, może troszeczkę się porozciągam, godzinę na trening, później jadę po moją mamę. Moja mama ląduje pociągiem o godzinie 9:50, także jeszcze mamy troszeczkę czasu. Wieczorem malutką, taką malutką niespodziankę dla mojej mamy, także mam nadzieję, że też się ucieszy, a poza tym będziemy po prostu rodzinnie spędzać czasu, bo mimo, że moja mama przyjeżdża teraz dosyć często, bo praktycznie co miesiąc do Warszawy, no to przyjeżdża tylko na jeden dzień, więc postaramy się wykorzystać ten dzień jak najrodzinniej, a przy okazji nagram wam vloga, także zaczynamy, ruszamy, już w końcu się odmuliłem i mogę nagrywać. Zaczynamy. Dzień dobry, nie walnij w samochód.
Dzień dobry.
Szybki wywiad, szybki wywiad. Jesteś gotowa? 3, 4, jak się masz?
Mega.
Dziękuję bardzo. Drugie pytanie, proszę cię powiedz jak, czy już jest dobrze, jeśli chodzi o to, jak jesteś, że jesteś babcią, już przyzwyczaiłaś się do tej myśli?
O, już.
Dziękuję bardzo.
Ja
Ostatnie pytanie, co będziesz dzisiaj robić?
<laughs> będę robiła.
Dziękuję bardzo, to była moja mama, świetny wywiad. Nie no, żartowałem. Weź, może chcesz się podsunąć, tak jak, co?
A ty już?
Jesteśmy już, no i co? Już chcesz, już możemy pogadać normalnie.
Mhm. A to jeszcze nie nagrywasz?
Nie.
No to co?
Ty masz dermapen, tak?
Się okaże.
I co on robi?
Mhm. Ja dokładnie nie wiem, tam czytam, jakieś redukuje blizny potrądzikowe, jakieś przebarwienia,
No to może ja też potrzebuję takiego czegoś.
jakieś po ospie, w ogóle stymuluje jakieś tam...
Myślisz, że ja potrzebuję czegoś takiego?
Nie, myślę, że nie jeszcze.
Nie? Ale bo to jak mówisz, że redukuję tylko blizny po ospie.
Mm.
Ja trochę mam takie, zobacz. Nie po ospie, tylko po trądziku, jak kiedyś miałem.
Ja tutaj mam jedno takie na tym.
Pamiętasz, jak miałem trądzik?
Jezu, to jeszcze było niedawno.
Ale nie miałem takiego strasznego. Czy miałem? Jak to było?
Nie, znaczy na policzkach też.
Ja o takie miałem, nie?
No.
I pamiętam, jak mnie to swędziało, tak sobie. Jak ja sobie poradziłem z tym?
Przestałeś jeść gluten.
Bardzo mi zależy na tym, żeby nagrać ciebie właśnie w takim najgorszym stanie.
Nie, nie.
Ja po prostu chcę, żeby babcia Edyta, żeby zawsze chcę cię łapać w jakimś najgorszym stanie, to fajnie wspominać później. No, ty patrzysz na swoje ładne zdjęcia i wspominasz, ale było fajnie. A jak zobaczysz mój film gdzieś jest ciebie, na przykład Edyta w Afryce.
No tak, ale...
Jak się wkurzałaś, że się z ciebie... Pamiętasz, jak się wkurzyłaś, jak wrzuciłem cię do basenu?
Do basenu? No bo dlaczego akurat mnie nie Agnieszka? Jezu, będę jeszcze piękniejsza, czy to możliwe?
Co się będzie działo?
<laughs>
Aaaa! Przestraszyłaś się?
A co, nie?
Po twoim zabiegu idziemy na śniadanie.
Tak.
Zabieramy cię na śniadanie.
Ja w worku na głowie.
Tak, ale pamiętaj, że vlog live. Zobaczcie, jak się ubrałem fitująco do salonu. Mógłbym tu chyba pracować. Co, może zrobimy taki challenge, co?
Jaki?
Że ja ci zrobię zabieg. Ja ci coś zrobię.
A jaki zabieg?
No jakiś coś ci pokuję, coś zrobię, żebyś brzydko wyglądała do mnie na vloga.
Dobra, okej, ale później o tobie.
No ale przecież ty nie masz różowej koszulki. Ja tu jestem jak ludzie tutaj pracujący.
A, to o to chodzi.
No to właśnie.
Pasujesz do wystroju, rzeczywiście, no. Czy pani popuszcza? Tak.
Pokazujesz, że trzeba się troszeczkę dbać o siebie, nie? Że trzeba się trochę robić.
<laughs> No może nie do końca robić, ale dbać o siebie systematycznie.
Trzeba. Szanujesz to?
Tak, nie będę czekać do 50, jak się posypie na maksa i wtedy na hura wszystko robić. Nie, systematycznie, spokojnie, delikatnie.
Już młodsza, już lepiej?
Wow, no może nie młodsza, ale totalny relaks jest.
Ale nie wyglądasz lepiej. To tak już zostanie?
Ty zawsze jesteś, kochanie, miły do bólu.
To tak już zostanie?
Tak, kochanie, no.
Nie, proszę. Jeszcze nie cierpiałaś, to jest dopiero znieczulenie, tak?
Nie, w ogóle nie, tak, ale i tak mnie nie będzie bolało. Wiesz, jaki mam próg bólu.
Tak myślisz? Że ciebie nie boli? To zrobimy listwa challenge?
Nic. Ciebie urodziłam, słuchaj, ciebie urodziłam bez znieczulenia, to sobie wyobraź.
A miałem dużą głowę. Wiem, że było.
Kurczę, nie wyglądam źle.
No.
No nie?
No niestety.
Ładne we wszystkie ładnie.
Znaczy nie to, że chciałbym, żebyś wyglądała źle, no ale liczyłem na tą krew tak jak u Ewy, że będzie się sączyła, że będę miał miniaturkę fajną, a to co?
Ale co, Ewa się tak sączyła?
No nie widziałaś?
Moja skóra reaguje idealnie.
Super, jesteś idealna cała.
Ja w ogóle nie wiem. Kaszku, jesteś piękna jak gwiazdy na niebie, lecz mamusia 1000 razy piękniejsza od ciebie.
Uuu, karuzela!
Never was the last word that I heard you say before you hung up the phone.
I jesteśmy, kochani, kochani, zabieg zrobiony. Czujesz się piękniejsza?
Nie, niestety na razie nie, ale mam być piękna.
Pokaż, czy to widać. Ili się teraz wstydzi chodzić po ulicy, ale nie widać tego, znaczy w kamerze to już w ogóle nie widać, ale co, jesteś lekko zaczerwieniona, no.
No taka, no lekko tak jakbym się w solarium zatrzasnęła.
Spokojnie, dobrze, słuchajcie, jedziemy teraz po Angelikę szybko, dostałem telefon, że ona jest już gotowa. Idziemy w fajne takie francuskie, powiedzmy, miejsce na śniadanie. Co, śniadanie, czy jakieś takie...
Ale z taką twarzą?
Znaczy, no musisz, mamo, no pomyśl sobie, że musisz się pokazać światu. Niedługo wstawisz na Instastories filmiki z tego zabiegu, gdzie oglądacie wiele tysięcy osób, więc wstydzisz się kilku w restauracji.
No wiem.
Jedziemy po Angelikę, jedziemy coś zjeść.
Siemanara.
Jest Halinka moja, musisz zobaczyć, jak wygląda moja mama. Buzi.
No właśnie, widzę już, że okulary są grane.
Oceń, oceń.
Jak tam?
Nie, nie jest źle. Nie jest źle, co?
Nie! Nie jest źle, pokaż. W ogóle tak nie
A ty pokaż.
No zdejmij okulary, pokaż.
widać moc.
Nie, no taka jakbym...
Troszeczkę, nie?
Ale są, jak wysłałam Edytce zdjęcia, to gorzej były dziewczyny czerwone.
No ona powiedziała, że moja skóra książkowa wręcz idealnie.
No jak Ewa wyglądała.
Co?
Wygląda, jakbyś się nago pokazywała. Dobra, idziemy na szamę, gotowi?
Tak.
Tak.
A gdzie jedziemy na szamę?
Do Croque Madame.
Byłaś kiedyś w Croque Madame?
Nie, ale będę dzisiaj.
Musiałem się niestety schować, bo jest okropny wiatr. Już mogę wam powiedzieć, o co chodzi wieczorem. Otóż bez żadnego jakiejś tam niesamowitej rzeczy. Otóż zabieram moją mamę wieczorem na masaż. W zasadzie ja, Angelika i moja mama. Pójdziemy sobie na masaż dla trójki. Znaczy wiecie, no będziemy parawanami oddzieleni, no bo jak ja przy mamie nago, to już by była patologia. <laughs> Także myślę, że się ucieszy wieczorkiem, 19:30 jesteśmy umówieni. No a teraz, tak jak mówiłem, idziemy sobie zjeść, pochillować w końcu, bo jestem bardzo głodny. Zjadłem dzisiaj banana i pół kanapki. Przyjechaliśmy właśnie do domu, jesteśmy po jedzeniu, ja mi się bardzo chce spać, ale mamy jeszcze jedną rzecz do zrobienia, bo idziemy dzisiaj na rodzinny masaż. W trójkę.
Jaki masaż.
Edytka, Angeliczka i Łukaszek. Byłaś kiedyś na masażu takim relaksacyjnym?
Znaczy byłam kiedyś, no. Całkiem nago?
No. W
Nie, tylko tak.
Naprawdę, my też.
takich siateczkach.
Ale ręcznikiem przykryty czy?
No a jak? No tak, nie straszysz mamy.
No ale ci będzie odkrywać.
Ale będzie pan mnie masował, czy nie?
Pani, Tajka.
Pani, Tajka.
Uuu.
Mamy problem, że
Powiem, że rozmazałam się, mogę być rozmazana, bo spałam.
no nic, nie możemy iść na masaż.
Dlaczego?
Nie możemy po prostu.
Czemu?
Nie chcę ci do końca mówić tego, no o co poszło, ale z mamą rozmawiałem i <laughs> chyba nie mogę. Spytała mnie, że słyszała, <laughs> że masaże tajskie powodują zbliżenie z szatanem. I że ona do końca nie wie, nie jest pewna, czy to prawda, czy nie. Na poważnie teraz mówię, nie ściemniam. <laughs> Naprawdę mnie tak zapytała.
To już jest to jakieś... Nie wiem, co powiedzieć nawet.
Mamo!
Czyli masaż polski wykonany przez Polkę nie jest już.
Tak. <laughs> Moja mama jest patriotką i ogólnie tajski to szatan.
Już jest katolicki. Zatkało mnie teraz to, co ty powiedziałeś. No ale naprawdę?
Tak. Mamo!
Mam do ciebie pytanie.
Pytanie jest jedno do
No?
Czy ty naprawdę uważasz, że to jest zbliżenie z szatanem?
ciebie, bo ja mówię...
Ten masaż tajski?
Jest, dostałam taką informację, że to później się widzi duchy, jakieś diabły.
Edytka, czyli przez Polkę wykonany polski masaż jest dobry?
Polski masaż już jest dobry?
Ale ja wcale tak nie uważam.
Ale kto tak ci powiedział?
Taki kolega. <laughs> Jezu, jaka jestem czerwona.
Tam nie ma żadnych rytuałów, po prostu się leży i pani masuje.
Idziemy czy nie? Bo ja mogę to odwołać.
Idziemy, mega się cieszę, po prostu super, idziemy.
A nie boisz się duchów?
Nie, boję się, że muszę stringi założyć, papierowe.
Jesteśmy już na masażu, zobaczcie, patologia totalna. Ja mam tutaj łóżko, tutaj ma Angelika, tutaj mamo. Nie, słyszysz? Chodź tu. Masz, zamknąć oczy.
Ty też?
Ja też, oczywiście, nie mam zamiaru. Nie patrzymy się na siebie, bo to...
Też skarmiłam się z tej pierwszej.
Ale jest umowa, chodź na paluszek. Nie patrzymy na boki. Całuj. <laughs> Zaczynamy masaż. Kolejny dzień, włączyłem aparat tylko po to, żeby się pożegnać. No, szalone 24 godziny, co?
Jezu, mega szalone, ja nie mogę się ten obudzić jeszcze dzisiaj.
Jest 7:40, czyli w zasadzie równo 24 godziny temu przyjechałaś do Warszawy. No powiedz mi, jak ci się podobał masaż? Byliśmy na masażu. No mama, w końcu byłaś nie pierwszy raz, a kiedyś tam byłaś.
Na masażach byłam, ale na tajskim pierwszy raz.
I jak?
No wczoraj na żywo to bym wam powiedziała, że po prostu dzisiaj to już tak, wiesz, emocje opadły.
Tak, już opadło. No, moja mama jak skończyło się, jak to było, jak skończyło się masaż, mama usiadła i...
Musiałam dojść do siebie.
Boże, Boże, nigdy czegoś takiego nie przeżyłem, także fajnie było, co?
Jezu, no mega, każdy centymetr ciała i to tak wymasowany, że...
No, co prawda dziwne to było, że byliśmy w trójkę, ale...
Ale nikt nic nie widział, Nie, ale ja w ogóle nie patrzyłam, ja miałam odlot.
<laughs> Nie, no zatrzymaliśmy umowę, że nie patrzymy na boki. Fajnie było, co?
Boże, cudownie było, mega. Jeszcze kiedyś tam wrócę na pewno.
Jadę odwieźć mamę. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że podobał wam się taki vlog. Zostawiajcie suby, zostawiajcie łapki w górę. Jadę teraz odwieźć mamę. Kończę montować tego vloga i od razu wrzucam, ponieważ jak na pewno zobaczyliście, wrzucam teraz więcej, wrzucam częściej. Mam nadzieję, że to potrwa jeszcze długo. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Niech dzieje się magia. Siema.